Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie w Złotym Stoku, skąd zaczynam drugi dzień swoich sudeckich przygód. Złoty Stok, całkiem urokliwe, niewielkie miasteczko, ale spacer tymi uliczkami bardzo mi się podobał. Jeżeli chcecie, możecie się tam zabawić dłużej, odwiedzić kopalnię i tak dalej. Ja byłem <laughs> zbyt zmęczony wczoraj, a poza tym wszechświat stwierdził, że skoro nie mam zakwasów ani odcisków, to rachunek musi i tak wyjść na zero. Więc kiedy zmęczony zajadałem się pysznym, świeżym pieczywem, ułamał mi się ząb. Niestety i tak bywa. Na szczęście na razie jest wszystko ok, nic nie boli, więc ruszam dalej, a w dzisiejszym dniu będę poruszał się po Górach Złotych, w których nigdy jeszcze nie byłem, więc wszystko, co będę widział, będzie dla mnie zupełnie nowe. Ponoć gdzieś tam wyżej mają być też wieże widokowe, więc mam nadzieję, że widoków też nie będzie brakować. Szlak na początku dosyć ostro wyrwał do góry, prowadził taką leśną, wąską ścieżką. Tak tajemniczo i mrocznie tam było, bo wybrałem się o wschodzie. No a teraz taka równa leśna droga. Myślę, że tak to się mniej więcej będzie przeplatało dzisiaj. Z tego, co patrzyłem na mapę, wynika, że czeka mnie pierwsza, taka trudniejsza połowa dystansu. Później powinno być już nieco łatwiej. Wiem, że za chwilę się to skończy, ale póki co sielanka. Taką leśną drogą prowadzi szlak i aż przyjemnie się spaceruje. Gdzieniegdzie między drzewami pojawiają się takie prześwity, coś widać. I też mnie to trochę cieszy, bo wiadomo, że na początku każdego odcinka ten plecak jest najcięższy. Woda na cały dzień, jedzenie i tak dalej. No i może, nim zacznie się robić trudniej, to trochę tych zapasów się już po prostu pozbędę.
No i wykrakałem, jak zwykle zresztą. Zrobiło się stromo, a ten teren też nie jest jakiś przesadnie fajny, jeżeli chodzi o podejścia. Na szczęście trafiłem w Sudety w okresie dobrej pogody. Te prognozy są korzystne, bo ostatnio przez długi czas ponoć tutaj padało. No i na pewno nie chciałbym podchodzić tędy, kiedy tą ścieżką zapewne płynął, płynąłby jakiś strumień wody. No ale widoczki niczego sobie, powoli już coś widać.
I look into your eyes, I see we're out of time.
Jestem na przełęczy pod Trzeboniem i wszystko faktycznie mówi, że do wieży widokowej już niedaleko. Według tego oznaczenia do Jawornika Wielkiego mniej więcej trzydzieści minut. No i fajnie, wreszcie będzie trochę bardziej widokowo, chociaż nie mogę narzekać, bo to dotychczasowy szlak też nie jest zły. Sporo widać, jest trochę prześwitów między drzewami. Ścieżka też była raczej taka spacerowa. No a teraz do góry.
But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah.
Jest i wieża, czyli idealne miejsce nie tylko po to, żeby sobie pooglądać widoki, ale też żeby zrobić jakąś dłuższą przerwę.
How could we fall so fast?
Na pierwszy rzut oka wieża widokowa nie jest tutaj specjalnie wysoka, ale wydaje się też, że widać wszystko to, co przede mną, więc jest wystarczająca. Tam w oddali widać też chyba Złoty Stok, jeżeli się nie mylę, czyli miejsce, z którego dzisiaj wyszedłem. Strasznie daleko, tak się wydaje. Chyba według tablicy informacyjnej, którą tam niżej widziałem, widać stąd przy dobrej pogodzie Ślężę, ale jest takie trochę zamglenie, więc chyba nic z tego. Pora na krótką przerwę, a później zobaczymy, co jeszcze ten szlak ma mi do zaoferowania.
Maybe we rolled too fast, maybe we got too high.
Nie tak łatwo było znaleźć dalszą drogę żółtym szlakiem. Gdyby nie zegarek i <laughs> nawigacja, która usilnie krzyczała, że mam wejść w ten las, to pewnie bym krążył jeszcze tam dłuższą chwilę. No ale gdy już trafiłem na tę ścieżkę, to faktycznie tutaj pojawiają się jakieś oznaczenia żółte. No i ufam, że idę dobrze.
Jest to dosyć niewdzięczny odcinek, jeśli chodzi o nawigowanie. Tutaj i tak jest już całkiem nieźle, bo tych oznaczeń jest więcej, są dosyć gęsto namalowane. Ale tam wyżej trzeba było trochę kombinować, bo ta ścieżka nie zawsze była oczywista. Strzelam, że to wina tych wszystkich gałęzi, które tutaj są, leżą. Pewnie yy, to sprawka jakiegoś mocnego wiatru. I one były tutaj usuwane i leżą tak bez ładu, co czasami sprawia kłopoty. No ale tutaj jest faktycznie już lepiej. Przynajmniej jedno oznaczenie mam gdzieś tam daleko w zasięgu wzroku, więc sobie idę spokojnie. No i na całym tym odcinku wygląda to tak jak mniej więcej za moimi plecami. Co to za odcinek, bo wam nie powiedziałem? Ano, zszedłem z tego Jawornika Wielkiego. To jest ten szczyt z tą fajną platformą widokową. No i później miałem kłopot, żeby wbić się na dalszą część żółtego szlaku. Teraz już wiem, dlaczego miałem kłopot. No i idę w stronę Jawornika Małego. To jest ten właśnie odcinek. Nie wiem, czy będę miał chęci i siły i umiejętności, żeby wmontować w filmik jakąś mapkę animowaną, ale w razie czego możecie je zawsze śledzić w opisie filmu. Tam zawsze zostawiam link. Okej, powiem wam, że całkiem tam fajnie. Poza tymi początkowymi problemami ze znalezieniem wejścia w odpowiedni szlak, to ma to swój urok. Fajny jest ten odcinek, prowadzi wśród takich wysokich buków. Wzdłuż ścieżki jest masa takich fajnych głazów. No może się to podobać, na pewno podoba się to mnie. A ciągle słyszę też piły, więc wydaje mi się, że ciągle są usuwane skutki jakiegoś tutaj mocnego wiatru. Bo tych gałęzi tutaj wokół mnie połamanych, pourywanych leży, leży naprawdę sporo. No ja mam nadzieję, że już więcej nie będę miał żadnych kłopotów nawigacyjnych i bez trudu dotrę do kolejnego punktu na trasie mojej wycieczki, który ponoć też jest mocno widokowy. I wszystko jasne, już wiem skąd te głazy. Jestem na przełęczy Różaniec, tutaj jest taka tablica informacyjna. No i według niej to przez te przełęcze niskie w paśmie Gór Złotych wdarł się na ziemię kłodzką lądolód, ale nie dotarł do dna kotliny. No i kiedy się cofał, pozostawił ze sobą właśnie takie głazy narzutowe. No i wygląda to całkiem fajnie w czasie spaceru. Bardzo lubię takie tablice. Polecam czasami się zatrzymać i poczytać.
I didn't know love
Could ever feel like this, I didn't know. Body shivers from a kiss. Now I know.
Ścieżka cały czas prowadzi wzdłuż granicy, natomiast musiałem trochę powalczyć z grawitacją. Strasznie męczące jest to podejście na Borówkową, bo to tam właśnie zmierzam.
I didn't know I would meet someone like you. I didn't know.
Jest i wieża. Strasznie wymęczyło mnie podejście na tą Borówkową. Strzelam, że to pewnie dlatego, że już podświadomie czekałem, kiedy tylko się pokaże, kiedy będę mógł coś zobaczyć, odpocząć. Ale zanim przerwa, najpierw zobaczę, czy da się tam wejść, bo ona sprawia wrażenie takiej zamykanej. A teraz wiecie, te wszystkie obostrzenia, ono już znajduje się po stronie czeskiej. No i zobaczę, czy będę mógł bez przeszkód wejść na taras. Ona w zasadzie leży kilka metrów od granicy. Myślę, że nikt nie będzie robił problemów. Chyba otwarte, więc wchodzę. Trochę tych pięter jest. No i sama wieża wygląda naprawdę ciekawie. Nie wiem, czy tutaj w ciemności cokolwiek widzicie.
Mm. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle
Bardzo ciekawa jest ta konstrukcja. Co prawda z kartownicy, no ale niech już będzie. No i widoki naprawdę mogą się podobać. A jeszcze sprzedam wam jedną ciekawostkę. Borówkowa, czyli ten szczyt, był miejscem spotkań, pierwszych spotkań opozycjonistów polskich i czeskich jeszcze w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Są tutaj tablice poświęcone tym wydarzeniom. No a teraz pora na jakąś dłuższą przerwę.
of my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me I'm doing nothing.
Fajny pagór z tej Borówkowej. No i przerwa też była miła. Muszę dbać o stopy w czasie całego tego marszu, bo to z tym strzelam będę miał największe problemy, pomijając ten nieszczęsny ząb. No a teraz teren się troszkę wypłaszczył, prowadzi taką szeroką drogą. Nie narzekam, maszeruje się nieźle. I z tego co kojarzę, ta większa część trudności już za mną, czyli tych podejść i tak dalej. Teraz oczywiście będzie czasami do góry, czasami w dół, ale już bez jakichś tam większych przewyższeń. Ruszam teraz w stronę Przełęczy Lądeckiej.
Jest i on. Za moimi plecami widać mojego najgroźniejszego przeciwnika z jutrzejszego dnia, czyli śnieżnik. Nie mam pojęcia, jak się tam wdrapie. Strasznie daleko się wydaje, a jutro czeka mnie też długi dzień, no ale muszę trochę też walczyć z tym czarnowictwem moim wiecznym. Dlatego tym będę się martwił i będę się tym zajmował jutro. Teraz idę sobie dalej.
Tell me what you see in me. Can you tell me what I need? Can you tell me what you see in me? I just
Ale tu ładnie. Tak jak mówiłem, wszystko tutaj jest dla mnie nowe, co ma pewne plusy, bo kiedy odwiedza się już to samo miejsce, to jasne, ciągle jest ładnie, ale mniej więcej wiemy, czego się spodziewać. A tutaj spaceruję sobie zupełnie taki zielony, nie wiem na co tutaj liczyć. Za każdym pagórkiem może przecież pojawić się jakaś nowa panorama i tak jest też tutaj. Ja zbliżam się już do Przełęczy Lądeckiej i wśród takich pól, takich łąk spaceruję taką gruntową drogą. Bardzo ładny ten odcinek, a do tego lekki, spacerowy. Tam widzę jakieś doliny, szczyty, no naprawdę fajnie.
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을, 놔줘 내 가슴을 다 바쳐.
Kolejny fajny odcinek. Może nie jest taki typowo górski, ale ja lubię takie otoczenie. Czyli łąki, pola, w oddali jakieś lasy, okoliczne szczyty na horyzoncie. No naprawdę idzie się przyjemnie, zwłaszcza po takiej równej, szerokiej drodze.
만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸.
Idę sobie teraz cały czas z Przełęczy Lądeckiej w stronę Karpiaka. Tam znajdują się ruiny zamku Karpień. No ale oszczędzam wam trochę tych przebitek, bo cały czas idę przez taki las. On jest całkiem okej. Natomiast pewnie doskonale wiecie, jak wyglądają drzewa.
I didn't know love could ever feel like this. I didn't know body shivers from a kiss. Now I know it's been so very long.
'Cause it's been forever since I felt anything.
Trochę się zgubiłem, ale nie przejmujcie się tym, po prostu czasami mi się to zdarza. <laughs> Później muszę się przedzierać przez jakieś chaszcze. Eee, ale już je znalazłem, także spokojnie. Wracając do zamku, a w zasadzie ruin, bo tyle po nim pozostało, jest trochę kamiennych murów, które może nie są same w sobie imponujące, ale całkiem nieźle pokazują, na jakim planie ten zamek był wzniesiony. Gdybym miał się wybierać tylko tam, z konkretnym planem wycieczki, to być może byłbym rozczarowany, ale jeżeli będziecie przechodzić tak po prostu przy okazji, to na pewno warto się tam zatrzymać, bo jest to też miejsce o dosyć bogatej historii, historii zataczającej, zahaczającej też o legendy. Moją ulubioną jest to, że sam Bolesław Chrobry zatrzymał się w tym zamku przed próbą podbojów ziem czeskich.
Mm-hmm. Mm-hmm. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the evening. I haven't left my room, but the
Za mną już jakieś dwadzieścia jeden, może dwadzieścia dwa kilometry. No ale wszystko wskazuje na to, że to jest właśnie ostatnie podejście dzisiejszego dnia, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony.
crazy people. Should I stay here or should I let go?
O, jak ładnie. To jest też dobry moment, żeby troszkę odetchnąć. Piękny jest ten widok. A tu widzę, że już część drzew, część liści przybiera taką żółtą barwę. No w ciągu tych następnych kilku dni może być tutaj naprawdę jesiennie w okolicy. Czyli pięknie.
I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall. But I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people?
Poproszę o fanfary. Oto dotarłem na Przełęcz Gierałtowską, czyli końcowy punkt mojego dzisiejszego etapu. Yy, przełęcz wygląda tak, ale pokażę Wam ją pewnie bardziej szczegółowo jutro, bo przecież będę tutaj wracał, żeby kontynuować marsz przez Sudety. Szczegóły dotyczące tego projektu znajdziecie w opisie w linku. Zachęcam, żeby się z nim zapoznać. No a teraz dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania. Do zobaczenia. Cześć!
Crazy people. Should I stay here or should I let go?
Mm.